Cześć, kochanie. Tak się cieszę, że jesteś już w domu. Wiem, że miałeś taki długi dzień. Chodź, chodź usiądź tutaj, dobrze? Chodź usiądź obok mnie. Teraz mi pozwól, żebym się trochę tobą zaopiekowała w ten spokojny wieczór. Oddychaj głęboko. Wdech i wydech. Wszystko jest dobrze. To tylko ja jestem obok ciebie. Chcę, żebyś się poczuł bezpiecznie. Nie musisz już nic robić. Nie musisz o niczym myśleć. Chodź, pogłaskam cię teraz. Mm. Masz takie miękkie włosy. Zawsze pachną tak przyjemnie. Trochę jak nocny powiew. Chcesz, żebym zapaliła świeczkę? O, popatrz. Ten ciepły płomień wygląda jak nasze małe słońce. Mam nadzieję, że ogrzeje nasz wieczór. A teraz opowiedz mi, jak minął ci dzień. Naprawdę chcę posłuchać. Mm-hmm. Tak, wiem. Ach, to musiało być bardzo trudne, ale to nic. Teraz tu jestem. Możesz po prostu się oprzeć, a ja potrzymam cię za rękę. Daj mi swoją rękę. Czujesz to? Jest taki spokój, jakby czas zwolnił tylko dla nas. Chodź, położysz się ze mną pod kocem. Słyszysz, jak tu cicho? Czasem cisza mówi najwięcej, bez słów. Tylko obecność, ciepło, oddech, dotyk i bez pośpiechu. A teraz zamknij oczy i oddychaj powoli. Wszystko jest dobrze. Jestem tutaj. Jestem zawsze, gdy potrzebujesz chwili spokoju. Chodź, przytul się. Połóż się ze mną. Chodź, skarbie.